Moja prababcia miała bliską przyjaciółkę. Kiedy były młode, obiecały sobie, że jeśli jedna z nich umrze pierwsza, to przyjdzie do drugiej, by opowiedzieć, jak jest po drugiej stronie. Po pewnym czasie, nie wiem, czy przyjaciółka była wtedy młoda, czy już starsza, ta przyjaciółka zmarła. Po około tygodniu coś obudziło moją prababcię w środku nocy. Ktoś pukał do drzwi. Przestraszyła się, bo była noc, ale postanowiła sprawdzić, kto to. Otworzyła drzwi, lecz nikogo tam nie było. Wyszła na zewnątrz, by rozejrzeć się po okolicy i wtedy nagle uderzył w nią silny podmuch wiatru, który przewrócił ją na ziemię. W tym momencie usłyszała dziwny, nienaturalny głos, który ostrzegł ją, by nigdy więcej nie prosiła nikogo, aby po śmierci przekazał jej, jak jest po tamtej stronie. Potem wszystko nagle ucichło, a prababcia ocknęła się na podłodze. Wygląda na to, że dusza jej przyjaciółki musiała pokonać wielkie trudności, aby przekazać to ostrzeżenie, dlatego padły takie słowa. Mimo wszystko w pewnym sensie dotrzymała obietnicy. Przyszła po śmierci, choć nie zdradziła, co jest po drugiej stronie.